Czy warto kupić Cztery pory roku? Cztery pory roku to piąty dodatek do gry The Sims 4. Jego twarzową funkcją są zmieniające się po sobie cztery pory roku oraz aktywności i święta z nimi związane. Omówię Wam po kolei każdą z nich. Zacznijmy od lata. Kto grał w trójkę, wie dlaczego. W lecie oczywiście naszym simom doskwierają upały. Jeśli są ubrani zbyt grubo, zaczyna im być gorąco, a przygrzanie ich może doprowadzić do ich śmierci. Aby się schłodzić, wystarczy przebrać sima w ubranie na ciepłą pogodę albo wejść do budynku, który ma termostat ustawiony na ten chłodniejszy tryb. W lecie często pojawiają się burze. Tak poza tym to w trakcie tej pory roku nie dzieje się nic specjalnego. Nie ma nawet swojego święta. Chociaż ja czasami w bardziej rodzinnej rozgrywce ustawiam sobie kilka dni wakacji, ale to taka ciekawostka i szybki pomysł. O funkcjach kalendarza porozmawiamy później. Następna pora roku to jesień. Kiedy nadchodzi ten czas, jak w prawdziwym świecie robi się chłodniej. Krajobraz zmienia barwy na pomarańcz z brązem, żółcią i czerwienią, a z drzew zaczynają spadać kolorowe liście. Wasz sim może je grabić i tworzyć z nich wielkie sterty. Kiedy utworzy się z nich większa kupka, można je spalić albo się w nich bawić na różne sposoby. Jesienne wydarzenie to święto zbiorów. Zima jest porą roku, w której zmienia się chyba najwięcej. Z nieba spada śnieg, który stety lub niestety jest płaski. Simowie mogą lepić z niego bałwany i robić aniołki. Niestety nie mogą robić iglo, co bardzo lubiłam w trójce. Za to pojawia się funkcja, aby rysować jakieś szlaczki na śniegu. Mogą także rzucać i nacierać się śnieżkami. Zimą naturalnie jest zimno i zasady z wpływem temperatury, ubieraniem się i śmiercią są takie same jak w przypadku lata, tylko w tę drugą stronę. Kumacie, nie? W zimie jeziorka zamarzają i nie można łowić już w nich ryb. Czasami pojawiają się też zamieci śnieżne. Nasz sim może też wykopyrtnąć się na lodzie. Święta w zimie to zimowa fiesta, czyli takie Boże Narodzenie i Sylwester. Ostatnią porą roku jest wiosna. W trakcie niej wszystko budzi się do życia. Drzewka się zielenią, na trawie pojawiają się kolorowe kwiatki i jest pięknie w ogóle wow. W sumie z wyjątkiem tego jest też trochę nudna, ale za to ma swoje święto, czyli Dzień Miłości. Kolejną kwestią, którą powinnam omówić, są święta. Wraz z dodatkiem pojawiają się cztery podstawowe, o których Wam wspominałam. Czasami wyskakują też jakieś dziwne rzeczy typu Dzień Pirata czy premiera jakiegoś filmu, co na początku może jest fajne, ale po czasie może trochę denerwować. Na szczęście każde wydarzenie można usunąć z kalendarza. Tylko ważne jest to, aby zrobić to przynajmniej dzień przed, bo jeśli się spóźnimy i zrobimy to w dzień święta, to zamiast udawać, że nic się nie wydarzyło, nasz sim uznaje je za nieudany i jest smutny. Co jest trochę takie mech. Kolejną funkcją, która jest świetna, jest to, że sami możemy tworzyć własne święta. Przypomina mi to troszeczkę kluby w Spotkajmy się, jednak tym razem wybieramy aktywności dla wszystkich w jednym dniu. Tak, możemy wybrać dokładną datę, jak również nazwę oraz przede wszystkim tradycje, które sim musi spełniać. Opcji nie jest tak wiele jak zajęć klubowych, ale jest tak w miarę okej. Można z tym kombinować. Przykładowe pomysły na święta to Dzień Dziecka w lecie, Halloween w jesieni, Święto Zmarłych w jesieni, ferie w zimie, Dzień Obżarstwa, czyli Tłusty Czwartek w zimie, Wielkanoc wiosną, Majówka wiosną i Dzień Rodziny wiosną, czyli taki połączony dzień matki, ojca, babci i dziadka.
Inne nowości, które dochodzą z dodatkiem. Rośliny rosną tylko w sezonie, strach na wróble, który pomaga w ogrodzie, parasolki, ul, umiejętność układania kompozycji z kwiatów, baseniki dla dzieci, miejsca do jeżdżenia na łyżwach albo na rolkach. A więc czy warto kupić 4 pory roku? Standardowo przedstawiłam Wam to wszystko, abyście to Wy mogli zdecydować. Jednak jeśli chcecie poznać moją opinię, zapraszam do dalszej części filmu. Zanim przejdę do tej bardziej kontrowersyjnej części, chciałabym przypomnieć, że to, co powiem, jest tylko moją subiektywną opinią, a nie jakąś prawdą objawioną i nie każdy musi się z nią zgadzać. Czy kupiłabym ponownie ten dodatek? Tak. Powiedzmy sobie szczerze. Pory roku to coś, co powinno być w grze podstawowej, tak jak zwierzaczki. Nie wyobrażam sobie symulatora życia bez tej funkcji. I to tyle. Dziękuję za obejrzenie tej recenzji i do zobaczenia w kolejnych. Bye! Czy warto kupić 4? <laughs> Czy...